Cześć moi drodzy, witajcie. Dziś krótka wiadomość, ale myślę, że dobra. Sam nie wiem, co o tym myśleć, ponieważ wiadomość dotyczy koronawirusa i z tego co wiem, z wykresów wynika, że w Polsce nie maleje za bardzo, nie maleje drastycznie ilość ludzi zakażonych, ale okazuje się, że nasz rząd od soboty już znacznie łagodzi restrykcje i na ulicy na przykład nie trzeba będzie chodzić w maseczkach. Trzeba będzie zachowywać nadal odległość 2 metrów od przechodniów, od innych ludzi. Trzeba będzie chodzić w maseczkach w sklepach. W restauracji będzie ciekawie, bo do restauracji można będzie iść bez maseczki. W restauracji trzeba będzie założyć maseczkę, dojść do stolika i przy stoliku można już zdjąć maseczkę. Bardzo ciekawe. Później po zjedzeniu trzeba będzie z powrotem założyć maseczkę i wyjść z restauracji i później znowu ją zdjąć. Także nie wiem też, czy to jest zdrowe ciągle zakładać, zdejmować maseczkę, dotykać ją. Mam pewne wątpliwości co do tego, ale tak jest. Będą otwarte również kina, kościoły, restauracje, mówiłem, teatry. W kinach i w teatrach chyba co drugie miejsce będzie można zajmować. Nie wiem, czy teatrom będzie się opłacało otwierać, grać dla połowy widzów tylko. Może tylko połowa aktorów będzie występować. Nie wiem, czy aktorzy będą też zachowywać odległość 2 metrów od siebie, czy będą w maseczkach. Nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Na razie nie mam biletu do teatru. Zobaczymy, jak to będzie. I cóż, i pewnie jesteście ciekawi, co z granicami. Jeszcze nie wiadomo, kiedy będą otwarte granice. Myślę, że słyszałem, że zastanawiają się nad dniem 15 czerwca. 15 czerwca być może otworzą granice Polski. Zobaczymy. Na razie nie mam wiadomości oficjalnych na ten temat. Musimy jeszcze poczekać. Zatem od soboty można chodzić bez maseczek po dworzu.
A wszędzie wewnątrz, w urzędach, w sklepach trzeba będzie być w maseczce. Okej, to tyle na dzisiaj, tyle nowych wiadomości z Polski. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć, pa pa.